Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Witajcie, na tej filmie chciałem pokazać Wam, jak wygląda sterownik do hulajnogi Viron oraz w którym miejscu jest umiejscowiony. Także pokażę Wam, jak się do niego dostać oraz mniej więcej jak jest podłączony. Tutaj mam nieoryginalną wtyczkę przerobioną na TX90. Oczywiście ma lepszy przepływ prądu. Tu jest obudowa. Jakbyście kiedyś szukali sterownika lub mieli problemy ze sterownikiem w hulajnodze Viron, to właśnie tutaj jest w tym miejscu. Ja tu mam troszkę zmodyfikowane, bo już zaglądałem wcześniej do sterownika. Podpinałem tam światło przednie i będę jeszcze kiedyś podpinał światło tylne stop, ale to Wam pokażę na innym filmie. Co jeszcze podłączałem? Kiedyś jeszcze podłączałem tutaj miernik amperomierz do mierzenia poboru mocy przez silnik. Był on potrzebny do tego, aby sprawdzić, jaki jest pobór podczas jazdy po prostej, pod górkę i w różnym terenie, żebyśmy po prostu wiedzieli, jaki akumulator, jakie natężenie prądu i jaki amperaż zastosować w akumulatorach. Po prostu jaki prąd zużywa ta hulajnoga przy różnych trybach jazdy, po prostu żebyśmy wiedzieli faktycznie, jakie to jest zużycie. Gdyż tam na sterowniku jest 30 A, ale ta hulajnoga pobiera dużo więcej niż 30 A. 30 A pobiera na prostej drodze, a pod górkę nawet do 50 A potrafi połknąć. Tu mamy dwie śrubki. Trzeba po prostu śrubokrętem odkręcić te dwie śrubki, żeby się dostać do sterownika.
Ja tu sterownik przykleiłem do tej obudowy, czyli do tej blachy, z tego względu, żeby miał lepsze chłodzenie. Jeżeli się jeździ bardziej po teronie i po większych górkach, oczywiście na zwykłym akumulatorze nie jest to za bardzo możliwe jazda po takich dużych górach, ale jak już założycie litowo-jonowy akumulator, to jest to możliwe i wtedy ten sterownik troszkę dostaje więcej troszkę dostaje po garach i może się bardziej grzać. Dlatego ja w swoim sterowniku po prostu go tutaj przykleiłem do tej właśnie tutaj płytki i płytka jest przyklejona do całej ramy, czyli jak się nagrzewa sterownik, nagrzewa tą płytę i bardziej lepiej odprowadza ciepło. Tutaj jeszcze mam w środku bezpieczniki, gdyż jak się wybieram na dalszą trasę, to warto mieć jakiś bezpiecznik w zapasie, gdyż nieraz się może tak zdarzyć, że przepali się bezpiecznik i będziemy musieli pchać 5-10 km, bo nie mamy takiego małego bezpiecznika. I raz mi się zdarzyło już na trasie, że się właśnie przepalił bezpiecznik i mogło to spowodować, że będziemy musieli pchać, a po co sobie robić problemów. I włożę sobie tutaj w akumulatorze takie bezpieczniki wrzucone gdzieś tam z boku na zapas. Co do tego sterownika. Widzicie, tak wygląda ten sterownik. Jest to sterownik 36 V, 1000 W, z tego co tu producent pisze, maksymalny pobór mocy 30 A. Dlatego też bezpiecznik jest zabezpieczony 30-amperowym bezpiecznikiem. Co widzicie jeszcze tutaj? Na tych kabelkach, jakbyście kiedykolwiek coś robili z hulajnogą, warto jest sobie zrobić tak, jeżeli rozpinacie te wszystkie kable, warto jest podpisać sobie je numerkami, tak jak ja tutaj mam. Dlaczego? Z tego względu, że jak rozepniecie, to nie będziecie wiedzieć z powrotem, do czego służy ten kabel i jak są podłączone. Jeżeli je rozepniemy, to tutaj w rękawiczkach jest trochę ciężko, ale próbujemy. Na sterowniku jest podpisane na każdym pinie, ale już w hulajnodze macie niepodpisany kabel, a są podobne. I warto sobie ponumerować i podpisać. Jeżeli tutaj piszę na przykład charging port, czyli port ładowania, i robimy sobie jedyneczkę i na jedyneczce robimy sobie też jedynkę na tym. I jak go rozpinam, to wtedy już wiecie, i do czego macie w co później włożyć. I tak samo po kolei następny, jak macie następny, tutaj mam 0.
Indykator, dokładnie. Indykator jest do poziomu baterii. To jest wyświetlacz poziomu baterii. Co mamy dalej? Brake light, tutaj nie podłączony. Właśnie tutaj kiedyś jeszcze nakręcę film odnośnie brake lighta. W tym sterowniku jest też możliwość podłączenia tylnego światła stop. Ale to kiedyś nakręcę filmik z tym światłem, jak montuję, żebyście po prostu mogli sobie zamontować, bo dosyć jest to przydatne. Czasami w trakcie jazdy gdzieś po ulicy czy po chodniku te światło stop bardzo się przydaje. Co mamy dalej? Tutaj mamy sport. Sport, końcówka sporta, sport, czyli biegi. Możecie się, jeżeli będziecie kupować sterownik, gdyby się wam akurat spalił albo coś mieliście nie tak ze sterownikiem, to warto jest zobaczyć sobie, czy macie tą samą ilość pinów, co w starym sterowniku. I ja kiedyś kupiłem sterownik, który nie miał tej funkcji sport i jeździłem tylko na drugim biegu, czyli nie mamy pierwszego biegu, tylko cały czas jeździmy na drugim biegu i ten przycisk sport, czyli przełączanie pierwszy bieg, drugi bieg nie działa. Co tu jeszcze mamy? Wyciągniemy tego sporta. Ja to mam na kablach z tego względu, że kiedyś miałem sterownik, który nie miał tego sporta. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze wtyczkę taką z potrójnym, z trzema kablami. I ja mam podpisaną tutaj czwórkę. Prowadzę tutaj trzy przewody i tutaj jeszcze jeden przewód idzie, to jest ten przewód od bodajże wyświetlacza na poziomu baterii. Tutaj potrójny, potrójny tutaj, Delay Reul. To są trzy przewody, one są do podłączenia do manetki do gazu, te trzy przewody. No i oczywiście warto sobie je podpisać. Tutaj ja mam podpisane czwóreczką, czwórka, chociaż tych trzech nie pomylicie, bo z trzema pinami jest bodajże chyba tylko jedna wtyczka. Co my tu mamy dalej? Dalej tu mam podpisaną jako dwójeczkę brake, czyli mamy hamulec. Hamulce są, wtyczka brake. Hamulce są dwa brake, przedni i tylni. Także powinniście mieć dwie wtyczki z napisem brake do hamulców.
Gdybyście kupowali sterownik, to warto pamiętać, bo później będziecie mieć tylko, nie będzie Wam wyłączało silnika podczas hamowania. Tutaj jest drugi brake, druga wtyczka. Także sterownik już mamy rozpięty prawie cały. Zostało nam tylko przewody od silnika. Zobaczcie, pokażę Wam na nowych sterownikach. Mamy tutaj kilka w zapasie sterowników. Oczywiście wybrałem takie, które mają podłączenie wszystkie sport, dwa breaki, no i wszystkie rzeczy, które są potrzebne, bo nie każdy sterownik ma wszystkie podłączenia. Musicie zwrócić na to uwagę. Na nowym sterowniku jest podłączenie w taki sposób, tak jak tutaj mówię, macie te wtyczki oryginalne, to są te białe wtyczki, tak zwane wtyczki numer 1, przynajmniej u nas na stronach internetowych. Wtyczka numer 1, standardowa. Ona ma dwa piny, jeden wzdłuż, drugi po ukosie i czerwony z czarnym, to jest najgrubszy przewód, jaki idzie. Podobne przewody są do podłączenia do silnika, ale już kolory są żółto-niebieskie. Także czerwono-czarny macie z taką wtyczką do podłączenia do akumulatora, a żółty z niebieskim macie podłączenie do silnika. Może się tak zdarzyć, że tak jak tutaj oryginalnie po prostu producent dał taką kostkę, przejściówkę, taką kostkę tutaj, pokażę Wam. Tutaj kable miałem przedłużane, żeby było lepiej podłączyć i w kostce jest tak zrobione, że tutaj są, nie na takiej wtyczce, jak wy tutaj widzicie, tu jest wtyczka na odwrotny niż ten, nie na taką wtyczkę, tylko na taką końcówkę oczkową. Pokażę Wam, jak to wygląda. I to było oryginalnie już, jak była hulajnoga kupiona, takie coś było już oryginalnie u producenta, producent dał coś takiego. Jest to fajne rozwiązanie, ale jak kupicie sterownik, no to musicie sobie dorobić końcówki oczkowe.
żeby można było skręcić. Zobaczcie. Tak to wygląda. Jest to fajne rozwiązanie. Na pewno tutaj mniejsze straty są prądów, ponieważ przez takie podłączenie na pewno lepiej przepływa prąd. Ta hulajnoga ma szybciej się zbiera, na pewno mniejsze straty są. Jak założycie lepszy akumulator, to każdy rodzaj wtyczek, jak macie jakiś lepszy przepływ prądu, to później czuć podczas jazdy, w tym miejscu się nie nagrzewa wtyczka, dobrze przepływa prąd i dobrze się hulajnoga zbiera. I co tu jest takiego ważnego? Jak będziecie podłączać, zobaczcie, najlepiej sobie zapisać lub zrobić zdjęcie. Niebieski przewód to jest przewód plusowy, czyli niebieski przewód idzie do plusa do silnika, a żółty do minusa do silnika. Gdybyście podłączyli na odwrót, to hulajnoga Wam pojedzie do tyłu po prostu. No nic się nie stanie w tych przewodach, silnik podłożycie na odwrót, to po prostu hulajnoga pojedzie do tyłu, no, jeżeli będziecie dawać gaz na manetce. No, ale trzeba zwrócić uwagę, zrobić sobie zdjęcie, jak to po prostu podłączyć. Tak to wygląda. Oryginalnie, jak kupiłem sterowniki, nie widziałem, żeby były takie oczkowe tutaj zakończenia w takich sterownikach. Przeważnie będziecie mieć takie kostki i trzeba będzie albo kostkę obciąć i dorobić takie oczkowe. Widzicie, ja tu mam dorobione i zgrzewane tutaj, dorobione, bo jak wymieniałem sterownik, to też miałem właśnie coś takiego. I trzeba będzie to obciąć i dorobić oczkowe. Jakbyście u nas kupowali sterownik, akurat nie mamy wystawionych na aukcji, ale jakbyście potrzebowali kiedyś, możecie napisać w komentarzu, czy na innych aukcjach, co mamy powystawiane, że potrzebujecie taki sterownik, to możemy Wam obciąć to i zrobić Wam takie oczka, żeby już było bezproblemowo, tylko podpinacie wszystkie wtyczki i przykręcacie sobie niebieski do plusa, żółty do minusa i możemy to dla Was zrobić. Nie każdy ma lutownicę, nie każdy ma możliwość zrobienia czegoś takiego samemu. Także jakbyście chcieli, to możecie tam napisać w komentarzu, że potrzebujecie sterownik czy coś takiego. Co do sterownika, jeszcze jakie są objawy spalenia sterownika? Jeżeli sterownik się spali całkowicie, to jest bardzo duży smród i będziecie to czuć, że jest spalony. To jest takie spalenie całkowite, jeżeli byście na przykład chcieli wyjechać pod taką górę, czyli pod bardzo dużą górę i hulajnoga przez kilkanaście sekund na pełnym gazie miała duży opór i nie mogła po prostu wyjechać pod górę, no to powinien się Wam przepalić bezpiecznik pierwsze. Ale gdyby jakimś cudem się stało, że bezpiecznik by nie zadziałał, nie przepalił się sterownik, to jeżeli się spali sterownik, to jest ogromny smród i czuć po prostu przy samym otwarciu tutaj, jeżeli się powącha sterownik, śmierdzi okropnie. Tam są spalone tranzystory, także smród jest okropny. Będziecie czuć, że sterownik jest spalony. I wtedy w ogóle kontrolki po przekręcaniu stacyjki, kontrolki w ogóle nie świecą. A jeżeli się spali sterownik tylko i wyłącznie, może się spalić, tak, mi się tak też raz stało, że spaliło się samo sterowanie, czyli jako tako sterownik świeci prąd, jest prąd na diodach, czyli przekręcamy stacyjkę, świecą stacyjki, ale po dodaniu gazu hulajnoga nie jedzie. I za to jest odpowiedzialny po prostu tutaj macie do te trzy kabelki od tej wtyczki, za to jest odpowiedzialna właśnie manetka gazu. I tam jest bardzo układ, jakiś bardzo czuły układ, który po prostu steruje tą manetką gazu i tam się mogło też może się przepalić, ale to już rzadziej przepala się po prostu sterownik od manetki gazu. Najczęściej przepala się cały sterownik i okropnie śmierdzi, będziecie czuć, że jest przepalony. No ale też tak się może zdarzyć, że się Wam przepali sam po prostu sterownik od manetki gazu i hulajnoga będzie pokazywać, że jest prąd na hulajnodze, ale nie będzie chciała jechać podczas dodawania gazu. A jak odróżnić jeszcze to, że na przykład sterownik jest dobry, a akumulator jest zepsuty czy uszkodzony? No, jeżeli akumulator jest uszkodzony, a sterownik dobry, to hulajnoga powinna pokazywać przynajmniej tam dwie diody lub jedną diodę na wyświetlaczu i po dodaniu gazu hulajnoga powinna przynajmniej zakręcić kołami, czyli albo lekko kręcić kołami. Jeżeli już jest akumulator całkowicie padnięty, ona po prostu powinna jechać bardzo powoli lub nawet jak podniesiecie koło do góry, powinno kręcić kołem. Wtedy wiecie, że akumulator jest już padnięty, a sterownik jest dobry. No, także taka informacja dla Was, jakbyście kiedyś nie wiedzieli, że czy akumulator już całkowicie padł, czy sterownik się spalił. No to jeżeli sterownik jest dobry, to powinien po prostu akumulator zakręcić kołem. Jeżeli wiadomo nie świecą żadne kontrolki, to jest uwalony sterownik albo uwalony całkowicie akumulator, ale to już musi być całkowicie padnięty akumulator, nie mieć nic napięcia. Jeżeli świecą kontrolki i nie chce hulajnoga jechać, no to znaczy, że macie uwalony sterownik. Albo jedno, albo drugie. Znaczy, no to jedno, to czyli sterownik od manetki gazu, bo jeżeli się przepali całkowicie sterownik, to będziecie czuć, że jest przepalony. Dobra, to chyba tyle odnośnie sterownika. To chyba tyle. Ja to tylko poskładam. Czyli tak to wygląda to podłączenie.
Także jakbyście kiedyś mieli problem ze sterownikiem, to mniej więcej wiecie, że trzeba tak to po prostu zrobić. Pokażę Wam na zdjęciu, jak to wygląda dokładnie, żebyście widzieli, bo na filmie mogło to być nie dosyć wyraźnie. Czyli w sumie macie 10 przewodów. Jeżeli będziecie kupować sterownik, sprawdźcie sobie, czy macie 10 przewodów razem z tymi dwoma, czyli przewodem jedynką do akumulatora i dwójeczka do silnika. Z tym, że te dwa przewody białe mogą być czarne, tak jak są dwa rodzaje wtyczek, czyli albo białe lub czarne, czyli możecie mieć te dwie końcówki z czarnymi wtyczkami. W zależności jaki macie rodzaj, to musicie sobie dokupić czarne wtyczki lub białe wtyczki. To nie zmienia faktu, że dobrze by było, żebyście mieli w sumie 10 wyprowadzeń, bo tutaj są wyprowadzenia na podwójny hamulec, czyli tak jak macie tam przód i tył, i do manetki do biegów, czyli dwa poziomy, czyli jedynka i dwójka, drugi bieg, oraz jeden przewód do hamulca światło brake light. To jest niepodłączone, czyli jeden przewód będziecie mieć niepodłączony, ale w sumie żebyście mieli 10 przewodów, byłoby fajnie. I tak to wygląda. Tu Wam zrobiłem ze zbliżeniem, czyli te dwa przewody mogą być czarne, akumulator i silnik. Akumulator, wiadomo, czerwona, czarna wtyczka, silnik żółto-niebieska. Później mamy tutaj przewody takie jak indykator, poziom baterii. Później mamy derailleur, manetka gazu, trzy przewody. Tego nie pomylicie, bo jest tylko jedna wtyczka z trzema przewodami i to jest do manetki gazu. Później macie power lock, stacyjkę, brake, czyli hamulec 1, to jest albo przód, albo tył i tu jest brake, hamulec drugi, przód i tył. Jak tego nie podłączycie, nie będziecie mieć albo jednego, albo drugiego, to podczas hamowania hulajnoga nie będzie rozłączała silnika, czyli będzie hamować i będzie jechać. Także tu będzie konflikt. Także warto jest mieć dwa hamulce.
Tutaj, tak jak mówiłem, w niektórych sterownikach nie ma sportu. Zwróćcie uwagę, jak kupujecie sterownik, żeby był sport, bo nie będziecie mieć pierwszego biegu. Drugi będzie, ale będziecie jeździć na drugim biegu cały czas, jeżeli nie będziecie mieć. Czyli sport, tutaj biegi, charging port, czyli port do ładowania. Tutaj będziecie mogli sobie ładować. To jest podłączenie do portu ładowania z boku hulajnogi. To, co macie z boku tutaj w hulajnodze, to tego jest podłączone i idzie, wiadomo, do sterownika. I tutaj brake light, czyli światło stop. Ten kabelek, jeden przewód macie niepodłączony. Chyba że macie już w standardzie na wyposażeniu hamulec tylny stop, to będziecie mieć podłączone. Jeżeli nie, tu jest możliwość podłączenia światła stop. Nakręcę filmik, jak podłączyć takie światło stop w przyszłości, gdyż przydaje się to światło. Ja osobiście na razie nie mam, ale zrobię filmik, jak będę mieć. To chyba tyle. To chyba tyle. Także na razie dzięki za wszystko, dzięki za oglądanie filmika. I jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, odpowiem tylko, jak będę miał chwilkę. A co do całości, to chyba tyle. Trzymajcie się, do następnego filmu i do zobaczenia. Cześć.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.